Tak jak obiecałem, dzisiaj zagramy w Swish World. To jest taka gierka. Bardzo fajna nawet, polecam. Gdybyście chcieli w coś zagrać. My zagrajmy w tryb jednoosobowy i zwykłą bitwę. Zagramy ją na arenie i będziemy Juliuszem Cezarem. Tutaj będzie norma złota, dobra. Na razie sobie tak damy. Liczba czasu rozgrywki najlepiej, żeby była 20 minut. I po 20 minutach po prostu rozgrywka się skończy. I będzie wszystko ok. Więc jesteśmy już tutaj. Oczywiście zobaczmy, co można kupić w tym sklepiku. A tutaj mamy tak. Gdzie się to wchodziło? O, tu. Tak, okej. Kupujemy od razu to, odblokowujemy rzutnie i rycerz. A, nie możemy już. I wykupujemy sobie żołnierzy. 9 na start mamy tylko. Niestety. Ale na tyle będziemy mieli. Tutaj. Dobra, i moją gwardią wyruszamy sobie. I B, K, dobra. Do ataku to jest R, G stać, T żółw, V wycelować, F za mną, dobra. Tutaj już widzę, że na razie najwięcej punktów ma drużyna zielona. Ale ja już przejmuję tą flagę i dajemy tutaj swoją oczywiście. Piękną swoją flagę. Flagę. Dobra. My już tutaj daliśmy naszą flagę. Oczywiście mamy V już przygotowane przy rączce. Wykorzystamy nasze V. Góry i do ataku! Teraz pomagam wam. Bije się. Też. Ach, dobra. Jest pokonany. Idziemy teraz do swojej flagi.
Dobra, no coś się popsuło. O. Dobra. Idziemy do swojej flagi i idziemy tam. Dobra. Dobra, ty. Dobra, teraz. Puścić formację. Nie, zginąłem. Czemu? Nie, zginąłem. Moja armia. Dobra, odradzamy się szybko. Zbieramy moich żołnierzy. Dużą ilość. Wchodzimy do moich ustawień. Bierzemy dwa, trzy, a jeszcze nie mogę dwóch strzałów, ale to później sobie to wykupię. A teraz idziemy sobie większą armią, oczywiście już. Dobra, idziemy. Kurde, jak niebiescy. Musimy przejąć te flagi niebieskie. Dobra, podchodzimy. Podchodzimy. Wycelować tam. Dawajcie teraz do nich, dobijamy ich. Zbieramy. Nie, oni jeszcze ci niebiescy. Dawaj walka. Nie. Uciekam. O. Nie, uciekamy, mój kompanie. Uciekamy. W ogóle. Ej, nie! Jezu. O. Podnosimy. Nie. Dobra, uciekam. Ucieczka, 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 ucieczka. Ucieczka, mogę już spełnić swojego, proszę. Jest. No i lecą do mnie żołnierze. Lecimy. Dobra, biegniemy, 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 biegniemy. M naciśnij. Mapa, bo tak sobie otwieram mapę. Dobra. No wróci. Pyk. Pyk. I pyk. Nic nie widzę.
Teraz szybko formacja i walka, walka, walka. R. R, cała armia, cała armia lecimy. Nie, dajcie, pokonajcie ich. Dobrze, dobrze, walczcie, walczcie, walczcie. Dobra, odradzamy się i szybko spawnowujemy żołnierzy. Szybko idziemy. Gwardia do pomagania, pomagamy, pomagamy. Szybko, szybko do mnie, szybko idziemy pomagać naszym duchom. Dobra, tutaj jest jakiś typek. Do ataku. Rozdzielamy ich na pół. Lećcie do tych większych. O nie, moja armia nie dała rady. O nie. Ja zaraz do was wrócę. No widzowie, wróciłem, narobiłem się trochę większej armii, no i flagi. No trochę musiałem powalczyć, nie mówię, że nie. I zaraz idealny headshot im potrafiamy. O, idealnie, dobra. Teraz szybko formacja i do przodu, do przodu. Do ataku. Czekaj. Ale no to, dobra. Szybko. Udało się. Walka, walka, walczymy. Nie od tyłu nas biorą. Nie, zginąłem. Uff, zaraz do was wrócę. Dobra, widzowie, wracam. Zrobiłem się armię i przejmuję właśnie flagę. No i teraz gdy mamy flagę, szybko bierzemy włócznie i strzelamy w nich tymi włóczniami. Pyk, pyk, pyk. O, Blanka. I wy atakujecie teraz. A za nami jeszcze idą, dobra. Dobra, oni ich dobijają. Pięknie. Dawajcie, dawajcie, dawajcie. Ja kryję blanki.
Kurde, uciekam. Uciekamy. Odwróć za mną. Uciekamy teraz. Uciekamy, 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 uciekamy. Dobra, szybko. Pyk. Wyrzucam. Dobra. Dobra, jest, udało się. Uff, ale to przeżyliśmy. Idziemy teraz tu. Dobra. Idziemy. Flagę przejmujemy teraz. Pięcioma. O nie. Będziemy bronić. Wszystko. Mimo wszystko bronimy tej flagi, panowie. Nie dajcie im tej flagi. Nie. Zaraz do was wrócę znowu. Dobra, widzowie, odrobiłem trochę armii. No i teraz będziemy iść w kierunku flagi. Mam nadzieję, że uda nam się przejąć. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to w tym momencie zostawcie łapkę w górę i subika na moim kanale, to będę wiedział, że chcecie więcej takich odcinków ze Swish Worlda, albo napiszcie w komentarzach, co byście jeszcze innego chcieli zobaczyć na moim kanale, to ja to wam nagram. I teraz przejmujemy sobie flagę, a przed nami jest team zielonych, których bombardujemy teraz. Bombardy! Jest, dużo ich tam poszło. Dobra, roszada. I atak. Idziemy, idę. Walka, mocna walka, mocna walka, mocna walka, mocna walka. Mocna walka, mocna walka, bez przerwy, bez przerwy. Blanka, Blanka leży, nie. Szybko do flagi, do flagi, za nami jest jeszcze. Dobra, przejmujemy, trzymamy pozycję na fladze, dobra, jest. Od pierwszej strony mamy jeszcze wrogów. Za 24 sekundy mamy kolejną wyrzutnię. Tam idą, idą, szybko, roszada. Starcie. Wycofuję się.
Pyk. Nie, zginąłem. Zaraz do was wrócę. Widzowie, przypominam o subiku i lajku na moim kanale. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, przypominam. I oficjalnie też mam do was jedną Oficjalnie widzowie, od dzisiaj, czyli dzisiaj jest ten sobota, to od dzisiaj co drugi dzień będę nagrywać filmiki, które będziecie mogli zobaczyć na moim kanale. A ja was żegnam i miłego oglądania. Zaraz kończymy, ale jeszcze coś zobaczymy. Trwamy do końca tego meczyku i trzymajcie się, nara, cześć i życzę miłego oglądania. Widzowie, dobra, zrobiłem sobie armię i wychodzimy teraz stąd i lecimy. Szybko bierzemy. Już. Szybko to tu. Zajmujemy flagę. Zajmujemy flagę. Oni się nie muszą bić z nimi. Dobra, do mnie. Odwrót, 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 odwrót. Musimy zrobić. Walka, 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 walka. Klepcie, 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 klepcie. Oj, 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 oj. Nie, nie mogę, nie mogę się ruszyć, uciekamy. Ucieczka, nie, to jest nasz koniec. Bijcie, bijcie ich, bijcie. Nie, nie żyję. Nie. No, nie. Zaraz czekamy, aż będą mi się odrodzić. Dobra, ten meczyk teraz muszę wygrać. Muszę zdobyć środek. Mamy na razie cały przejęty. Ale musimy na nim cały czas panować. Więc teraz mamy sztandary, więc teraz może kupmy to. I teraz mamy lepsze to. O, ale mam lagi mocne. Dobra, idziemy na środek.
Wow! Przez to, że miałem lagi, trudniej mi się grało. Ale wtedy czułem się jak jakiś Sonic. I czułem, że te ostatnie tchi walki spędzę jako ginięcie na polu walki. Ostatnie minuty tego meczu postanowiłem wykorzystać na to, aby mój klan wytrzymał jak najdłużej. Ja, walka do końca! Ostateczna walka! Tutaj wszystko się teraz liczy. Nie żyję. Widzowie, ta walka to było dla mnie zaszczyt. I to jest już ostatnia rzecz, którą wam pokazuję w dzisiejszym odcinku. A ja wam po raz kolejny przypominam o zostawieniu subskrypcji i lajku na moim kanale, jeśli chcecie więcej takich odcinków właśnie z tego typu gier. Trzymajcie się.